W dniu, gdy moja żona odeszła, nawet nie próbowałem jej zatrzymać. Max wrócił do domu późnym wieczorem. Dzień pracy był ciężki, jak zawsze. Był zmęczony, marzył tylko o tym, by zjeść kolację, wziąć prysznic i trochę posiedzieć z Leną przed snem. Ale gdy otworzył drzwi, ogarnęło go dziwne, lepkie uczucie niepokoju. Mieszkanie było zbyt ciche. Rzucił torbę przy wejściu i przeszedł do salonu. Zatrzymał się. Pustka. Półki, na których wcześniej stały rodzinne zdjęcia, teraz świeciły pustką pokrytą kurzem. W sypialni zniknęły rzeczy Olgi, całe ubranie, kosmetyki, nawet jej ulubiona biżuteria. W pokoju Leni wszystko było na swoim miejscu, ale łóżko było starannie zaścielone. Jakby nikt dziś w nim nie spał. Max wszedł do kuchni i zobaczył na stole kartkę. Odchodzę. Przepraszam, ale zasługuję na coś więcej. Przeczytał te słowa kilka razy. W głowie panowała pustka. Chłodne, przemyślane zdanie, napisane z taką starannością, jakby wcześniej je ćwiczyła. Odeszła. Bez awantur. Bez histerii. Bez wyjaśnień. Dopiero teraz Max zauważył, że zniknęły również klucze jego żony. Otworzył szafę w przedpokoju i upewnił się, że nie ma tam jej kurtki ani butów. Sprawdził portfel, kartę bankową. Saldo, 0 rubli. Zabrała wszystko do grosza. Max usiadł przy stole, wpatrując się w kartkę. Gdzieś w głębi duszy wiedział, że to się zdarzy. Po prostu nie chciał w to wierzyć. Jak to się wszystko zaczęło, Max i Olga poznali się 12 lat temu. On był prostym facetem, robotnikiem, bez wielkich ambicji, ale ze złotym sercem. Olga, piękna, jaskrawa, z oczami pełnymi marzeń. Gdy się pobrali, Max myślał, że jest najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Ale z czasem zaczął zauważać, że żona spogląda na innych mężczyzn, tych, którzy jeździli drogimi samochodami, mogli sobie pozwolić na wakacje na Malediwach i drogie restauracje. Nigdy wprost nie mówiła, że czegoś jej brakuje, ale Max widział to w jej oczach. Chciała pięknie żyć. A on mógł jej zaoferować tylko stabilność. Ostatnim ciosem. W ciągu ostatnich kilku miesięcy Olga się zmieniła. Stała się drażliwa, przestała z nim rozmawiać o przyszłości. Wszystkie jej rozmowy sprowadzały się do pieniędzy. Przecież wiesz, że będziemy tak żyć w tej puszce. Nie wejdziemy już w kredyt hipoteczny, a oszczędzanie to śmieszność. Nie chcę czekać całe życie, żeby kupić coś normalnego. Max nie umiał się kłócić. Po prostu pracował więcej, odkładał pieniądze, mając nadzieję, że kiedyś wszystko się poprawi. Ale teraz nie było pieniędzy. Sprawdził aplikację bankową, konta były puste. Olga wybrała wszystko, co on odkładał na mieszkanie. 1 800 000 rubli. Zniknęły.
Stary piernik Wiktor. Po kilku godzinach Max dowiedział się, z kim odeszła Olga. Jego kolega Artem zadzwonił i nie wiedząc, co się stało, zaczął rechotać do słuchawki. Maxu, twoją żonę wczoraj widziano w restauracji z jakimś dziadem. Siwy, drogi garnitur, zegarek za milion, ona go obejmowała. Czy to jej nowy kochanek? Max ścisnął telefon tak mocno, że zbielały mu kostki palców. Jaka to restauracja? Na Rublewce, droga. Mont Blanc. Dziad przy okazji żartował z kelnerem, że ma 30 lat, a jego młoda żona 20. Max milcząc rozłączył się. Nie wiedział, co go bardziej wkurza, to, że Olga naprawdę go wymieniła na jakiegoś bogacza. Czy to, że zabrała wszystkie ich pieniądze, zostawiając jego i córkę z niczym. Ostatni cios, poszedł do pokoju dziecięcego, usiadł obok Leni, która już się obudziła. Spojrzała na niego sennym wzrokiem. Tato, a gdzie mama? Max nie mógł od razu odpowiedzieć. Wyjechała. Na chwilę, wróci. Lena zmarszczyła brwi. Dokąd? Max zacisnął zęby. Nie wiedział, jak wytłumaczyć córce, że jej matka po prostu ich porzuciła. Nie wiem, kochanie, przytulił ją, zamykając oczy. W głowie szumiała pustka. A przecież gdyby wtedy wiedział, co się stanie, powiedziałby jej od razu prawdę. Mama nie wróci. Max rozumiał, że tego, co się stało, już nie da się zmienić. Olga odeszła, zostawiając go z córką i długami. Był zły, ale nie pozwalał sobie utkwić w tym stanie. Musiał iść naprzód dla siebie i Leni. Każdego ranka wstawał wcześniej niż zwykle, przygotowywał córce śniadanie, odprowadzał ją do przedszkola, a sam udawał się do pracy. Zaczął brać dodatkowe zmiany, starając się jak najszybciej przywrócić stabilność finansową. Oszczędzanie znów było trudne, ale wiedział, że nie ma innego wyjścia. W pierwszych tygodniach po odejściu Olgi było mu szczególnie trudno. Przyzwyczaił się, że wracając do domu, widzi znajomy chaos z dziecięcymi zabawkami i kobiecymi rzeczami, słyszy rozmowy i zwykłe domowe spory. Teraz witała go cisza. Lena często pytała o matkę, ale Max nie wiedział, jak jej odpowiadać. Nie chciał kłamać, ale powiedzenie prawdy dziecku byłoby zbyt okrutne. Wyjechała, mówił jej, ale zawsze możesz ze mną porozmawiać, jeśli za nią tęsknisz. Dziewczynka kiwnęła głową, ale wkrótce przestała zadawać pytania. Stała się cichsza, więcej czasu spędzała w swoim pokoju. Max starał się poświęcać jej cały wolny czas, spacerował z nią po parku, zabierał do kawiarni, opowiadał bajki przed snem. Rozumiał, że nigdy nie będzie mógł zastąpić jej matki, ale robił wszystko, by nie czuła się samotna. Minęły 3 miesiące. Życie wróciło do normalnego rytmu.
Max prawie nie wspominał o Oldze. Praca, dom, troska o córkę – to wszystko wyparło stare emocje. Czasem zastanawiał się, jak ułożyło się jej życie, ale szybko odpędzał te myśli. Jej istnienie przestało go interesować. Pewnego dnia, wracając z pracy, wszedł do supermarketu, by kupić jedzenie. W kasie przed nim stał jego stary znajomy, Wadim. Widząc Maxa, zaskoczony uśmiechnął się. Wiesz, że twoja była wróciła. Max poczuł, jak wszystko w nim się kurczy. Olga? Zapytał, starając się zachować spokój. Tak. Widziano ją kilka dni temu w naszej okolicy. Podobno teraz mieszka u koleżanki, ale wygląda, no, nie najlepiej, Wadim odpowiedział. Max nie zadawał żadnych dalszych pytań. Tylko skinął głową, zapłacił za zakupy i wyszedł ze sklepu. Na ulicy zatrzymał się, czując dziwną ciężkość w środku. Nie wiedział, po co mu te informacje. Nie zamierzał spotykać się z nią, dociekać czegoś czy wtrącać w jej problemy. Ale jakoś myśl o tym, że wróciła, nie dawała mu spokoju. Olga zawsze uważała, że zasługuje na lepsze życie. Kiedy w jej życiu pojawił się Wiktor, wydawał się być właśnie tym, na kogo czekała. Poważny, zadbany, z drogim zegarkiem i uśmiechem pewnego siebie człowieka, dosłownie ją oślepił obietnicami. Ty jesteś stworzona do luksusu, mówił, zamawiając w restauracjach najdroższe dania. Twój mąż nie rozumie, jaki skarb miał. Olga słuchała go i delektowała się każdą minutą tego nowego życia. Wiktor nie skąpił gestów, drogich biżuterii, ekskluzywnych restauracji, wyjazdów do podmiejskich domów. Ona czuła się jak królowa. Opowiadał jej o interesach, rzekomo udanych transakcjach, zagranicznych partnerach, o tym, jak łatwo zarabia pieniądze. Mam zbyt wiele aktywów, więc nie mogę po prostu trzymać pieniędzy na kontach, tłumaczył, gdy ona płaciła w restauracji. To kwestia bezpieczeństwa finansowego. Ale wkrótce przeniosę pieniądze i będziemy żyć w pełnym luksusie. Ona mu wierzyła. Kiedy zaproponował jej sprzedanie złota i wypłacenie pieniędzy z kart. Nie dostrzegła w tym podstępu. To tymczasowe, zapewniał ją. To tylko drobne chwilowe trudności. Przecież jesteśmy zespołem, prawda? Chciała w to wierzyć, chciała być z nim nie tylko kochanką, ale kobietą, która dzieli sukces swojego mężczyzny. Ale wkrótce coś się zmieniło. Najpierw przestał opłacać rachunki. Zapłać tymczasowo z karty, rzucił lekceważąco, gdy odłączyli im internet. Potem zniknął na kilka dni, nie odbierając telefonów. Gdy wrócił, czuć było od niego alkohol i nawet nie próbował się tłumaczyć. Byłem w podróżach służbowych, powiedział krótko. Ona starała się to ignorować. Ale pewnego dnia natknęła się na jego dokumenty.
Nie szukała ich specjalnie, ale podczas sprzątania w mieszkaniu znalazła jego paszport i kilka papierów. Nie było tam żadnych informacji o aktywach biznesowych. Żadnych transakcji. Żadnych partnerów. Zwykły człowiek, który nie ma ani biura, ani kapitału. Olga poczuła, jak ściska ją w żołądku. Trzęsła się. Chciała wierzyć, że to nie tak, że są jakieś wyjaśnienia. Ale rano, gdy sprawdziła konta bankowe, zrozumiała prawdę. Wszystko puste, Wiktor zniknął, ona została z niczym. Olga biegała po mieszkaniu, wybierając numer Wiktora. Nie odbierał. Wysłała kilka wiadomości, ale pozostały nieprzeczytane. Panika narastała. W jej głowie kręciły się te same myśli, gdzie on się podział. Dlaczego nie odbiera? Czy on po prostu mnie porzucił? Próbowała się uspokoić. Może to po prostu kolejny kaprys bogatego człowieka. Może wróci za kilka dni i powie, że wszystko jest w porządku. Ale po godzinie, gdy spróbowała przelać pozostałe grosze na konto, bank poinformował ją, że karta jest zablokowana z powodu przekroczenia limitu zadłużenia. Teraz wszystko stało się jasne. Wybiegła na ulicę, złapała taksówkę i pojechała do jego mieszkania, ale były tam już inne osoby. Nowy najemca powiedział, że właściciel wyprowadził się 3 dni temu. Dokąd? Zapytała Olga, ściskając palce tak mocno, że paznokcie wbijały się w dłoń. Nie wiem. Powiedział, że przeprowadza się do Moskwy, jakieś pilne sprawy. Oblał ją zimny pot. Wiktor po prostu rozpłynął się w powietrzu. Zaczęła dzwonić do wspólnych znajomych, ale nikt nic nie wiedział. Ci, których uważała za jego partnerów biznesowych, po prostu się zaśmiali. Jaki biznes, Olu, na serio? On całe życie żył kosztem innych. Ty jesteś pierwsza, którą oszukał. Takich jak ty miał dziesiątki. Zalała ją fala mdłości. Usiadła na ławce, czując, jak mrok zasnuwa jej oczy. Oddałam mu wszystko. Zniszczyłam swoje życie dla tego człowieka. Wieczorem została wyrzucona z hotelu. Nie płaciła za pokój od kilku dni, a wcześniej pokrywała koszty z wspólnej karty, która teraz była pusta. Z walizką w ręku szła ulicą, nie wiedząc, dokąd iść. Nie miała do kogo zadzwonić. Jej przyjaciółki odwróciły się od niej, gdy zaczęła prosić o pieniądze. Olu, myślisz, że jesteśmy bankiem? Powiedziała zirytowana jedna z nich. My przecież nie jesteśmy facetami, żeby cię utrzymywać. Zaczęła szukać pracy, ale bez doświadczenia.
Kontaktów i umiejętności nikt jej nie chciał zatrudnić. Potrzebujemy ludzi z doświadczeniem, zmęczona powtarzała menedżer personelu w kawiarni. Jesteś za stara na kelnerkę, powiedzieli w restauracji. W firmie sprzątającej nie masz doświadczenia w pracy sprzątaczki? Nie, takich nam nie potrzeba. Każda odmowa uderzała w jej poczucie własnej wartości. Olga, przyzwyczajona do tego, że uważała siebie za piękną, inteligentną i perspektywiczną, nagle stała się nikim. Straciłam wszystko, a trzeciego dnia bezdomnego życia po raz pierwszy pomyślała o córce. Przypomniała sobie Lenę, jej dźwięczny śmiech, jej ufne oczka. Jak mogła ją porzucić, myśląc, że czeka ją piękne życie. Teraz jest sama, na dnie, bez grosza, bez domu, bez przyszłości. Wyciągnęła telefon, znalazła numer Maxa. Zadzwonić. Drżącymi palcami wykręciła numer, przyłożyła telefon do ucha, ale w ostatniej chwili rozłączyła się. Bała się usłyszeć jego głos, bała się usłyszeć pogardę, bała się przyznać, że przegrała. Max siedział w kuchni, zakładając nogi na krzesło, gdy telefon zaczął wibrować. Spojrzał na ekran. Nieznany numer. Zwykle nie odbierał takich połączeń, ale tym razem jakoś nacisnął odebiór. Halo. Przez chwilę w słuchawce panowała cisza. A potem usłyszał głos, którego nie słyszał od kilku miesięcy. Max, to Olga. Max zastygł, ściskając telefon w dłoni. Głos był cichy, drżący. Musimy porozmawiać, kontynuowała. Wzdrygnął się ze złości. O czym? Zimno zapytał. Po prostu, proszę. Muszę cię zobaczyć. Zamknął oczy, wypuścił powietrze. Wszystko, co kiedyś do niej czuł, dawno już spłonęło. Nie interesowało go, co się z nią stało. Ale coś w tonie jej głosu go zaczepił. Nie domagała się, nie błagała, mówiła tak, jakby wiedziała, że może ją odrzucić. Jutro w parku, przy starym fontannie, rzucił. Ostatni raz. I rozłączył się. Następnego dnia Max przyszedł na umówione miejsce. Nie wiedział, dlaczego się zgodził. Nie potrzebował tego spotkania. Ale chciał zobaczyć ją taką, jaka się stała. Pojawiła się po 5 minutach. I nie od razu ją rozpoznał. Olga stała w odległości 10 metrów od niego. Zapadnięte oczy, wychudzona twarz, tania odzież, brudne włosy. Wyglądała na 10 lat starszą. Jego żona, kiedyś zadbana, pewna siebie kobieta, teraz przypominała bladą cień. Podeszła, patrząc na niego ze wstydem. Cześć, wyszeptała, mów. Uciął, Olga westchnęła, spuszczając wzrok. Nie mam już dokąd iść, Maxie, zaśmiał się, krzyżując ręce na piersi, a co mnie to obchodzi, drżącymi rękami ścisnęła pasek torebki, popełniłam błąd. Myślałam, że wszystko będzie inaczej.
Myślałam, że Wiktor się tobą opiekował, przerwał jej. Kochał. Chciał cię uszczęśliwić, przygryzła wargę, tak. A okazało się, że to był tylko pustak. Olga opuściła głowę, zaciskając pięści. Zostałam bez pieniędzy, bez dachu nad głową. Nikomu nie jestem potrzebna, Max skinął głową, patrząc w bok. Rozumiem, że nie przyszłaś tu tylko porozmawiać. Chcesz pieniędzy? Uniosła gwałtownie głowę. Nie. Szybko powiedziała. Chcę zobaczyć Lenę. Max nagle się spiał. Nie. Olga zastygła. Max, proszę, porzuciłaś ją, jego głos stał się lodowaty. Przez miesiące płakała w nocy. Pytała, kiedy wrócisz, Olga szmurgnęła nosem. Wiem, ale ona jest moją córką, Max pokręcił głową. Ona cię nie oczekuje, Olu, i ja też, odwrócił się i odszedł, nawet się nie oglądając. Olga została na miejscu, a potem powoli opadła na ławkę. Patrzyła w nieokreślonym kierunku, ocierając łzy. Przegrała. Na zawsze. Max siedział na skraju łóżka Leni, obserwując, jak bawi się zabawkami. Szybko rosła i przez ostatnie kilka miesięcy bardzo się zmieniła. Wcześniej często pytała o mamę, ale teraz prawie nie poruszała tego tematu. Długo zastanawiał się, czy powinien z nią o tym porozmawiać. Ale potem uznał, że nie ma prawa decydować za nią. Lenuś, powiedział cicho, chciałem z tobą o czymś porozmawiać. Dziewczynka odłożyła zabawkę i uważnie na niego spojrzała. Co? Max westchnął, dobierając słowa. Widziałem mamę. Wróciła do miasta i chce cię zobaczyć. Lena milczała. Jej twarz pozostała spokojna, ale w oczach pojawił się jakiś chłód, nietypowy dla dziecka. Powiedziała, że za tobą tęskni, kontynuował Max, obserwując reakcję córki. Nas porzuciła, odpowiedziała spokojnie Lena. Nie znam jej. Max poczuł ścisk w środku. Kiedyś marzył, że Olga wróci, że znów będą rodziną. Ale teraz zrozumiał, że to nigdy się nie stanie. Lena już to zaakceptowała. I on też. Olga siedziała na ławce przed domem, owijając się cienką kurtką. Na dworze robiło się ciemno, zimny jesienny wiatr zmuszał ją do skulenia się. Czekała. Minęło już kilka godzin, od kiedy wysłała Maxowi wiadomość. Powiedz Lenie, że chcę ją zobaczyć. Popełniłam wiele błędów, ale ona jest moim dzieckiem, mam do tego prawo, ale nie było odpowiedzi. Telefon w jej drżącej dłoni. Odświeżała ekran raz za razem, ale to nic nie dało. Chciała wstać i pójść do nich. Po prostu wejść po schodach, zapukać w drzwi. Ale w ostatniej chwili się przestraszyła. Wiedziała, jaka będzie reakcja. Lena jej nie oczekuje, powoli podniosła się z ławki i odeszła. Straciła wszystko. Olga zmęczonym wzrokiem patrzyła na ekran laptopa w kawiarni.
Gdzie pozwolono jej zostać pod pretekstem, że jeszcze coś zamówi. Od tygodnia próbowała znaleźć pracę, ale wszędzie dostawała tę samą odpowiedź: potrzebujemy ludzi z doświadczeniem. Twój wiek nam nie pasuje. Bez referencji nie przyjmujemy. Przeglądała oferty, dzwoniła, wysyłała CV, ale nic z tego nie wychodziło. Wszystko, co jej proponowano, to niskopłatne dorywcze prace. Kelnerka. W jej wieku? Sprzątaczka? Nie mogła zmusić się, by się na to zgodzić. Ale nie miała wyboru. Pieniędzy starczało jej na 2 dni, wynajęła małą pokój w starym akademiku, gdzie ściany były pokryte łuszczącą się farbą, a w kuchni czuć było stęchliznę. To właśnie tutaj. Siedząc na zapadniętej kanapie, zrozumiała, że dalej już upaść nie może. Po kilku dniach Olga znów wybrała numer Maxa. Czego chcesz? Jego głos był spokojny i chłodny, zamknęła oczy, wypuszczając powietrze. Nie mam gdzie mieszkać, powiedziała. W słuchawce cisza, nie proszę o nic, kontynuowała. Po prostu, pomóż mi czymkolwiek. Max wziął głęboki oddech, milcząc przez chwilę. Gdzie teraz jesteś? Zapytał, podała mu adres, nawet nie licząc na to, że przyjedzie. Ale po godzinie Max faktycznie się pojawił. Nie zaproponował, żeby wsiadła do samochodu. Po prostu wyszedł i podał jej kopertę, tu są pieniądze, powiedział. Znajdź sobie mieszkanie, zacznij nowe życie. Wzięła kopertę, ściskając ją tak mocno, że aż zbielały jej palce. Naprawdę mi pomożesz? Zapytała, spojrzał na nią w taki sposób, że aż ścisnęło ją w środku. Nie pomagam tobie. Pomagam kobiecie, z którą kiedyś spędziłem 12 lat. Opuściła wzrok. On odwrócił się i odszedł, nie mówiąc już nic więcej. Olga siedziała w małym wynajętym pokoju, blade światło lampy ledwo oświetlało ściany. Otworzyła torbę i wyjęła starą fotografię. Na zdjęciu byli we trójkę, ona, Max i Lena. Jej rodzina. Tę, którą sama zniszczyła. Długo wpatrywała się w zdjęcie, aż oczy zasnuły jej łzy. Max jej już nie kocha. Córka jej nie oczekuje. Nikt jej nie oczekuje. Była nikim, minął rok. Max już nie wspominał o Oldze. Zniknęła z jego życia równie szybko, jak kiedyś postanowiła je zniszczyć. Teraz był z inną kobietą, Katią. Pojawiła się w jego życiu niespodziewanie, ale wniosła do niego ciepło, którego on od dawna nie czuł. Lena szybko przywiązała się do Katii. Nie zadawała pytań o matkę, nie interesowała się, gdzie ona jest i co u niej. Pewnego dnia, gdy Katia zaplatała jej warkocze, Lena zapytała, ty już nie odejdziesz? Oczywiście, że nie, głuptasku, uśmiechnęła się Katie. Max poczuł, że to jest prawdziwe szczęście.
A Olga, ona mieszkała w małym pokoju w akademiku. Wąski korytarz, wspólna kuchnia, sąsiedzi, którzy pili od rana do wieczora. Każdego ranka wstawała o 5:00, zakładała niebieską uniformę i szła do pracy jako sprzątaczka w centrum handlowym. Szorując brud, czyszcząc toalety, słyszała obok siebie przechodzące eleganckie kobiety, takimi jak ona marzyła być, i czuła, jak wewnątrz wszystko się kurczy ze złości i rozpaczy. Nikt już jej nie zauważał. Pewnego dnia, po skończonej zmianie, weszła do supermarketu, by kupić tani chleb i makaron. Wzięła koszyk, mechanicznie wkładając do niego produkty. I nagle stanęła. Kilka alejek dalej zobaczyła Maxa. Stał z Leną. W wózku świeże warzywa, mięso, soki. Lena coś mu opowiadała, śmiejąc się, a on się uśmiechał. Olga zamarła. Patrzyła na nich, czując ostry ból wewnątrz. On był szczęśliwy. Bez niej Max poczuł czyjeś spojrzenie, odwrócił się. I ich oczy się spotkały. Patrzył na nią spokojnie, bez złości, bez litości. Po prostu jak na obcą osobę. Ona nie wytrzymała. Opuściła głowę, odwróciła się i wyszła ze sklepu. Na ulicy drżącymi rękami zapaliła papierosa, próbując się uspokoić. Teraz dla niego była nikim. Max siedział na ławce w parku, obserwując, jak Lena biegała po placu zabaw. Jej radosny śmiech roznosił się w powietrzu, wypełniając go czymś ciepłym, dawno zapomnianym, czuł absolutny spokój. Katie siedziała obok, z uśmiechem obserwując ich. Stała się częścią ich życia tak naturalnie, że teraz Max nie wyobrażał sobie, jak było wcześniej. Bez niej, bez tego przytulnego ciepła, bez cichych wieczorów we trójkę. Lena podbiegła, zdyszana, tato, chcę loda. Cóż, to będziesz musiała go sobie wygrać, Max chytrzył się. Jak? Jeśli mnie dogonisz w ciągu 5 sekund, będzie twój. A jeśli nie dogonię, i tak ci go kupię. Lena roześmiała się i rzuciła się za nim. A Max biegł, czując lekkość, której od dawna nie było w jego życiu. Nie myślał już o przeszłości. Szczęście to nie pieniądze, nie piękne obietnice. To ludzie, którzy są obok. Olga siedziała w małej kawiarni, trzymając w dłoniach kubek taniej, rozpuszczalnej kawy. Na stole przed nią leżał paragon z kwotą, którą mogła sobie pozwolić. Kręciła kubkiem w rękach, patrząc przez okno. Za szybą przechodziły szczęśliwe rodziny, dzieci, pary. Życie płynęło obok niej. Chciałaby coś zmienić, ale teraz było to niemożliwe. Dokonała wyboru. I teraz za niego płaciła. Była sama. Na zawsze.